Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Recha i nagrywamy drugi odcinek z Team Fortress Życie Skauta. No dobra. Trochę mi laguje, jak nagrywam. O, i idę tam. Dojdę i zabiję, zabiję. Bum, bum, bum. Miotacz ognia, miotacz ognia, miotacz ognia. Tutaj widziałem miotacz ognia. Tam jest. Gdzie jesteś? Chodź tutaj. Oszukisto. Giń, giń. Jest, zginął, truk. Jo, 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 jo. Muszę iść po życie. Ej, stop, to tutaj było. Dawaj, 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 dawaj. Uwielbiam tą mapę. Skok podwójny i wbijam na chatę. Jo, jo, wjeżdżam na chatę. Jo, jo. O nie! Kurde. To jest niesprawiedliwe. Jakie to jest niesprawiedliwe. No cóż, będę nagrywał z innej gry. Ale kiedy indziej. <laughs> Ho, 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 ho. Nie wiem, z czego bym mógł. Może Lola se pobiorę. Fuck, gdzie on jest? Dorwę tego miotacza ognia. Fuck! Nie, albo on mnie dorwie. Nie. Dedam, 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 dedłem! Zabójca F5. Robimy zdjęcie. I jak dedają świnie. On ma kolę. A ja mam zwykły napój jakiś tam. O, jakiś tam bong. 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 Dawaj. Podwójny skok. I tak je. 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 Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, nie! Fuck! On już prawie nie miał życia. Dlaczego on go nie zabił? Zmieniam sobie bronię. Ustawiam sobie podręczny. A tutaj już nic. Dobra, i jedziemy dalej. Takie, takie. Du, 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 du. A gdzie to jedzie? Gdzie to się jedzie? Na spacerek? Ej, nie chce mi wejść. Ej, ktoś we mnie strzelił. To nikt. Bum, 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 bum. Nie! Uciekaj, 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 uciekaj. Bum, bum. Hej, hej, hej. Bum, bum. Hej, hej, hej. Bum, bum. Fuck, rozcięło. A nie, to kto inny. Gdzie ja byłem? Gdzie ja byłem? Stop. No dobra, na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Goodbye.